Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale TylkoNauka. Dzisiaj opowiem Wam, jak japońscy naukowcy stworzyli technologię hologramów jak te znane ze Star Wars oraz jak mózg szarańczy pomógł stworzyć wykrywacz przeszkód. Miłego oglądania! Bardzo serdecznie zapraszam Was do naszego gift shopu, link w opisie. Jest jeszcze coś, czego bardzo nie lubicie, proszę zostawcie subskrypcję pod kanałem, lajka, YouTube uwielbia nam robić na złość teraz. Trójwymiarowe, realistyczne hologramy są nam doskonale znane z filmów science fiction, takich jak Gwiezdne Wojny, który pojawił się na ekranach kin w drugiej połowie lat 70. XX wieku. Choć od tamtego czasu minęło wiele lat, wciąż nie udało się stworzyć trójwymiarowych hologramów. Dopiero teraz japońscy naukowcy opracowali metodę pozwalającą tworzyć prawdziwe holograficzne filmy. Najbardziej rozpowszechnione hologramy to dwuwymiarowe hologramy umieszczane na płaskich powierzchniach kart kredytowych lub paszportach. Również na koncertach można spotkać się z wykorzystaniem hologramów przedstawiających np. zmarłe gwiazdy muzyki, choć tak naprawdę nie są to hologramy, lecz zwykła iluzja, zaawansowana wersja efektu zwanego duchem Peppera. Tymczasem zespół z Tokijskiego Uniwersytetu Rolnictwa i Technologii zaprezentował prawdziwy holograficzny film, wykorzystując materiał o grubości zaledwie kilku nanometrów, zawierający metapowierzchnię. Innymi słowy, na powierzchni tego materiału znajdują się powtarzające się mikrostruktury, które manipulują światłem. To kształt mikrostruktur, a nie skład chemiczny materiału pozwala zmieniać ścieżkę światła. Aby stworzyć holograficzny film, naukowcy opracowali zestaw 48 prostokątnych struktur na metapowierzchni wykonanej głównie ze złota, które odpowiednio zaginają światło laserowe, tworząc trójwymiarowy holograficzny obraz w powietrzu. Film jest odtwarzany z prędkością 30 klatek na sekundę i można go obejrzeć pod większością kątów. Podczas demonstracji wykorzystano laser helowo-neonowy, który wytworzył czerwonawy hologram. Naukowcy chcą, aby można było tworzyć wielokolorowe hologramy i były one widoczne pod każdym kątem. Jednak najbardziej czasochłonne jest samo tworzenie mikrostruktur. Korzystając z elektronolitografii, opracowanie zestawu 48 prostokątnych struktur zajęło 6,5 godziny, a stworzenie 6-minutowego filmu holograficznego zajęłoby ponad 800 godzin. Zastosowana technika z pewnością jest bardzo dobrym rozwiązaniem, a poszczególne wady można naprawić na drodze dalszych badań.
Amerykańscy inżynierowie opracowali detektor przeszkód, który symuluje działanie systemu wzrokowego szarańczy. Powstałe urządzenie ma wymiary rzędu kilku mikrometrów i jest fotodetektorem opartym na dwusiarczku molibdenu, wbudowanym w strukturę architekturą podobną do nieulotnej komórki pamięci. Jedną z głównych zalet nowego czujnika jest niskie zużycie energii w zakresie od pikojouli do nanojouli, zgodnie z artykułem opublikowanym w czasopiśmie Nature Electronics. Zdolność do wykrywania przeszkód na czas i reagowania na potencjalne zagrożenie kolizją ma kluczowe znaczenie dla bezpiecznego przemieszczania się autonomicznych robotów i pojazdów. Dziś problem ten rozwiązuje się na przykład za pomocą systemów wizyjnych składających się z lidarów i kamer, z których dane są przetwarzane przez złożone algorytmy wymagające znacznych zasobów obliczeniowych. Takie systemy są nieporęczne i pochłaniają za dużo energii. Rozwiązaniem problemu mógłby być kompaktowy, wysokospecjalistyczny czujnik, w którym przetwarzanie sygnałów o zbliżaniu się i ewentualnej kolizji odbywa się na poziomie sprzętowym, eliminując etapy przesyłania i przetwarzania dużej ilości informacji. Zmniejszyłoby to złożoność, nieporęczność i zużycie energii systemów pokładowych dla dronów i pojazdów autonomicznych. Amerykańscy inżynierowie pod kierownictwem Saptarshi Das z Pennsylvania State University zwrócili uwagę na specyfikę układu nerwowego owadów i stworzyli wykrywacz przeszkód, który działa na zasadach podobnych do działania układu wzrokowego szarańczy, który przy bardzo ograniczonych zasobach jest w stanie zareagować na zagrożenie kolizją w ciągu milisekund. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co uważacie na temat holograficznych filmów, w jaki sposób się to rozwinie i jaki wpływ będzie miało na nas w przyszłości. Koniecznie wpadnijcie do naszego gift shopu. Link znajdziecie w opisie. To byłoby już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam także na kanały Zmiany na Ziemi, InneMedium, Tylko Medycyna, TylkoGramy oraz do obserwowania naszych social media. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.